Lecę. O, nic nie widzę.
Uwaga. Kręcisz.
Tak?
O.
Ło. Ło.
Mm.
Dobrze, że mam pasy.
Mhm. Mm.
Okej. Dobra. A tu jakieś auto.
A.
Jedziemy. To jest dla hardkorowych trasa. Prawda?
Tak.
Dobra. O, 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 okej.
O, ale z tej górki to było.
No. Drzewa nas witają. O! Ja trzęsę razem z telefonem, żeby były efekty, ale nie specjalnie. Dobra, dobra, jedziemy.
Tak, to.
Dobra, udało się.
Słuchaj, jeżeli nie chcesz mieć pełnych porów u całej rodziny, to jak przejdziesz tam, gdzie zawis, nie jedź w prawo. A jeżeli chcesz mieć pełne pory, to jedź w prawo. Po- A czy polecam, możesz się wycofać, bo akurat tam, gdzie się zaczynają pełne pory, to jest idealne.
No ale dlaczego pory? Zapinać pasy i jechać.
Ty jesteś niższy, to może będziesz, no bo ja mam to bujanie na bok, które mnie... To jedźcie w prawo. Pasy, pasy, tak. Już wyłącz.